Nagrywać chwilę.
Jak wszystko co tu jest, to niech zostanie.
Jedziemy.
No, też tak uważam. Dawaj śmiało. Co nas to interesuje już? Chodź tam, mój Boże. Ej, patrz. Kojarzysz, kojarzysz go?
No kurwa, nożyczki. Kogo?
Czy nie?
Jeść fasola?
Co?
Jeść fasola? Nie.
Ja wiem, kto to jest. Chuj Czekaj chwilę, człowieku.
Chodźcie. Tutaj nic nie ma.
Ale chłodno.
Dobrze, dawaj, dawaj. Ja się już nie cykam.
Ej, weź tu kurwa w zimie ociep. Napal tu.
A, a chłopie. Dobra, i góra. Najważniejsze miejsce.
No i kurwa coś jedzie.
No to niech se jedzie.
A rowery jak nam zabiją?
Drzwi, chodź.
Ja spróbuję otworzyć od tej strony.
Walić.
O, to jest twój dom duży.
O kurwa, to ładne.
Ej, gdzie tu były te drzwi kurwa?
O tu. Otwórz się już, żeśmy mieli jak wyjść. O, i będziemy mieli jak wyjść. Dobra, zostaw je.
Może rowery trzeba się wziąć. Ale będą fajne. Ja pierdolę.
Ty, jakie to są zawaliste te?
No, klocki.
Co?
No klocki te zawaliste takie te.
I bez kitu.
Piękne.
Kiedyś sobie przyjadę je zrobię.
No ja też.
Czy my zrobiliśmy kółko?
Ej, ten dom jednak szybko idzie. I sami to możecie potwierdzić, że on wa-
Ej, fajny kibel.
Ej, chodź na tu, zdjęcia.
Sypie się.
Ej, zdjęcia mamy fajne. Chodź tam.
Patrz na odwrotę.
1900...
Który?
Ale tu kurwa są fajne wspomnienia.
Kurwa, ej, jaki tu jest luksus na tamte lata.
Ej. Co się dzieje? 1970...
Patrz, patrz tu, patrz tu.
1997.
O kurwa. Ile tego jest?
Co? Użysz, kurwa. O czekaj, ładna sexy niunia.
Cześć.
Coś tu hamu jebie.
Kurwa. Co?
Totalnie jebie.
No kurwa, kilo tu jest. I tu są dwie łazienki koło siebie.
Ej, tak szczerze.
Tu nam się sypie.
To nie jest źle.
Otwierasz?
O, chodźcie.
Czekaj, już idę.
Ej, chodźcie.
Dobra, zamknij, zamknij, nie, zamknij.
Ej, on ogól... Ej, on ogólnie jest otwarty.
Zamknij weź to, żeby nie było.
Zostawiłem tak jak było.
Nie wejdziemy?
Dobra, czekaj, muszę może wziąć. Ej, mam długopis, jak coś.
Nie.
Ej.
Co?
Nie, tam nie idziemy, bo ja widziałem, jaki tam burdel jest.
Tak, idziemy. Idziemy.
Więc zobacz.
Chuj, wyjdziemy jakoś.
Kurwa, to są dwie łazienki koło siebie.
Ej, ja, ale to jest kibel, tam to jest
Co to jest?
Jakiś szmaty, chuj wie co.
To chodź, idziemy. Oczywiście, że idziemy.
To idziecie pierwsi.
Ja pierdolę.
Słuchajcie.
Ja też muszę.
Tu ktoś gniazdo przerwał.
Ej, dobra.
Nie rób ci pierdolenie, kurwa.
Chodź tam, chodź.
Nie wiem sobie.
Chodź.
Chodź. Czemu się zostawi? Pierdolę was.
Ziętek pierwszy.
Chodź. Ej, patrzcie, prąd jest.
Wy też macie wrażenie, że ktoś ten?
Że ktoś tu jest?
No, nie tyle, że coś tu chodzi. Znaczy, coś tu chodzi. Coś tu pało.
Wątpię, chłopie. Ktoś by już dawno z tym spieprzył.
I weźcie popatrzcie te zdjęcia, które to jest to.
1997 widziałem.
97 zdjęcia.
Tak.
A weźcie może tam jest jakaś nowsza data, czekajcie.
Który ten? No, Ale kolorowe zdjęcia.
Dawaj, szukamy.
99.